Witam serdecznie. Z tej strony Damian Cowboy, a to jest kolejna seria na moim kanale. Teraz to będzie seria jeszcze taka survivalowy, survival na modach. Tak. No i na tym będzie polegała seria, że ja ściągnąłem taką nową paczkę modów. Mi się bardzo podoba, nie wiem, czy wam się też spodoba. A inaczej już trochę pograłem na tym świecie. Pooglądałem go, ale nic nie robiłem do tego. Możemy się teraz jeszcze wam ja pokażę. O kurde. O kurde. Co ja czytałem? Nie. Nie. O, to ja może zrobię krótkie cięcie i ja to ogarnę. Dobrze, już wróciliśmy. No niestety będę musiał zrestartować kompa, ale to już po nagraniu. Myślę, że to wam nie będzie przeszkadzać. Jak zrobiła się noc, ja teraz nie mam pojęcia, co ja mogę teraz zrobić. Chyba zakopać się pod ziemią i tam czekać. No nie wiem, to czekamy na logikę. No. <clears throat> Krótko. Tak. Aha, bo ja po prostu wprowadziłem tę serię, ponieważ chciałem przeżyć to od nowa, taką serię na modach, właśnie trochę brakowało mi tak tej serii pierwszej naszej, zagramy w Minecraft na modach, no to postanowiłem, tam jeszcze zrobię, to będziemy mieli tą w niebie serię i tą. To nie wiem, czy to wam się spodoba, ale mi się spodobało, że będziemy mieli takie kilka serii. Teraz zapewne już nie widzicie, jak ja chodzę, ale przepraszam. Muszę sobie zrobić jakieś świeczki. No coś słyszę, że coś łazi nade mną. Coś do żartu będzie się spodziewać.
O nie. Ja nic nie zrobię. O kaczki. Aha, i was chciałem przeprosić za to, że zapominałem wstawiać intra, ale no zapominałem po prostu, musiałem wszystko robić na szybkiego, a zanim się jeszcze intro wstawi, no to trochę minie, dlatego ja musiałem chwilę poczekać. No teraz wam obiecuję, że będę zaczynał wstawiać. Tak, jak możecie zobaczyć w rzeku, no ja mam wziąć. Czapka, o kurde. Nie chodzimy. Jej. No i pierwszego ptaszka. Woda. Ja już oładałem ten trochę świat i sobie zaraz pójdziemy. Wiem, że w którymś tam odcinku na pewno sobie polecimy do kosmosu. To myślę, że ta seria wam się spodoba. Nie, mi się spodobała, bo jak ja zobaczyłem, jakie tam są mody, no to od razu chciałem zrobić z tego serię. Ja sobie się nie. O kurde, ale ładnie. Jest. No się nie da wchodzić.
No bo to nie ta wersja. O, to jest wersja, zobaczcie sobie, 5.7. Tak, bo tej paczki modów nie mogłem znaleźć na 1.6.2. I tutaj. O kurczę.